Europejski, edukacyjny, z dużym wyczuciem i nadal jest. Później miałem okazję już pracować jako jego asystent, z dużym wyczuciem, z dużą intuicją, patrzący dużo szerzej poza jednostkę treningową. No ale oczywiście też tylko człowiek, tak, który zdobywał doświadczenia, ale przede wszystkim te doświadczenia skutkowały bardzo, bardzo dobrymi wynikami, ale też bardzo dużą korzyścią dla klubu, dla Legii Warszawa przez lata.
Mogę zapytać, jak od strony podejścia takiej mentalnej do bramkarzy zachowuje się trener Dowhań? No bo on jest trochę zagadką, on raczej stroni od mediów, więc nie do końca go znamy, a jestem ciekaw, czy daje takie wsparcie, że więcej chwali i nawet jak popełnisz błąd, to poklepie po plecach, czy trochę inaczej to wygląda?
Czy trener Dowhań przede wszystkim to, co ja jakby doświadczałem jako zawodnik, a później też jako jego asystent, jest trenerem nienachalnym. On raczej czeka, obserwuje, czeka, daje tą przestrzeń na zawodnika, żeby, bo no nie ukrywajmy, bramkarz w takim klubie jak Legia Warszawa i przez ostatnie lata to jest zawsze bramkarz top, to jest zawsze potencjalny kandydat do bramki reprezentacji Polski, więc tu musi być przestrzeń na odnalezienie się w tej rzeczywistości tak popularnego klubu, ale też na zbudowanie swojej i pozycji, i osobowości, w tej tożsamości w tym klubie. Więc jakiekolwiek narzucanie, regulowanie i mocne ukierunkowanie może po prostu to zaburzyć, tak?